Cześć, nazywam się Ewa Domańska i pracuję w NASK. Spotkaliście się pewnie z takim zjawiskiem określonym jako cyberprzemoc. Porozmawiam na ten temat z ekspertką NASK, Anną Kwaśnik, w ramach projektu Cyberlekcje. Odpowiemy na kilka najważniejszych pytań. Aniu, od kilku lat zajmujesz się w NASK problematyką cyberprzemocy. Chciałabym, żebyśmy odpowiedziały na kilka pytań, które mogą nurtować młodych ludzi. I pierwsze takie, które mi przychodzi do głowy, to kto w ogóle może być ofiarą cyberprzemocy?
Gdy mówimy o cyberprzemocy, musimy pamiętać, że cyberprzemoc jest zjawiskiem bardzo powszechnym i że może dotknąć każdego z nas. Tak właściwie każdy z nas może być ofiarą cyberprzemocy, jak też może jej w jakimś sensie doświadczać. Może ją obserwować z boku, czy też niestety być właśnie ofiarą. Musimy pamiętać, że pojawia się ona w bardzo różnych formach, pojawia się w różnych miejscach i może mieć bardzo różny charakter. Od takiego długotrwałego, intencjonalnego działania w naszą stronę, po jakiś głupi żart, jakąś sytuację, kiedy ktoś po prostu chciał się z nas pośmiać. Bardzo ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że nie mamy wpływu na to, jak ktoś nas odbiera, postrzega i że tak naprawdę w każdej chwili może ktoś zechcieć sobie z nas żartować. Dlatego niezwykle ważne jest to, abyśmy nigdy nie brali na siebie tej takiej winy za to, że jesteśmy ofiarami cyberprzemocy.
A co mam zrobić w sytuacji, kiedy ktoś mnie hejtuje albo na przykład wrzuca do sieci moje zdjęcie z jakimiś wulgarnymi podpisami, bo tak wydaje mi się, że w pierwszym odruchu to po prostu mam ochotę odpowiedzieć hejtem na hejt.
Niestety myślę, że bardzo wielu z nas reaguje w taki sam sposób, że gdy jesteśmy atakowani, zaczynamy i my atakować tą drugą stronę. Niestety, gdy mówimy o cyberprzemocy, bardzo ważne jest to, abyśmy swoje nerwy, swoje emocje starali się w jakiś sposób uspokoić i na tych takich trudnych emocjach, które nam towarzyszą, którymi jest między innymi złość, gniew, czy wręcz taki smutek i żal, żebyśmy unikali kontaktu ze sprawcą. Bardzo ważne jest to, żeby w miarę możliwości zapanować nad sobą i aby postąpić właściwie. Gdy zaraz pewnie pojawiłoby się pytanie, co znaczy zareagować właściwie, to przede wszystkim trzeba pamiętać o tym, że każdy akt cyberprzemocy możemy zgłaszać do moderatorów czy też administratorów serwisu, którzy będą mogli usunąć zdjęcia czy też materiały, na których my jesteśmy, które w jakiś sposób są dla nas obraźliwe.
A w przypadku, gdy taka cyberprzemoc pojawia się w klasie, jak mogą zareagować koleżanki i koledzy ofiary cyberprzemocy?
Tak naprawdę to właściwie od świadków bardzo dużo zależy, na ile cyberprzemoc się rozwinie i jak dużą skalę będzie miała. Jeżeli świadkowie zareagują po prostu nie lajkując czy nie podając treści dalej, prawdopodobnie ten akt dość szybko się uspokoi, dość szybko ludzie o nim zapomną. Z kolei jeśli świadkowie będą podbijali obraźliwe dla nas materiały, obraźliwe dla nas zdjęcia, niestety istnieje bardzo duża szansa, że cyberprzemoc się rozwinie i niestety treści i filmy i być może zdjęcia, które nas obrażają, będą po sieci krążyły cały czas. Gdy mówimy o świadkach i o tym, jak powinni reagować, warto też pamiętać, że niereagowanie w żaden sposób na cyberprzemoc, nie podejmowanie żadnych działań jest tak naprawdę trochę przyzwoleniem na te działania cyberprzemocowe i jeśli udajemy, że nic nie widzimy, nie reagujemy w żaden sposób, niestety, ale stajemy po stronie sprawcy.
Mhm. A co może zrobić szkoła?
Jeśli chodzi o cyberprzemoc i o to, co się zadzieje w szkole, pamiętajmy, że to właśnie nauczyciele, wychowawcy, pedagog czy też psycholog szkolny są tymi osobami, które mogą pomóc i mogą nas wesprzeć w trudnych sytuacjach, w tych związanych z cyberprzemocą. Pamiętajmy też, że w niektórych przypadkach cyberprzemoc może być uznana za przestępstwo i w tych sytuacjach szkoła ma obowiązek zgłosić sprawę do prokuratury czy na policję.
Wydaje mi się, że odpowiedziałyśmy na wszystkie najważniejsze pytania, także bardzo Ci dziękuję, Aniu, za rozmowę.
Dziękuję.
Porozmawiam teraz z Martą Wojtas z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, przy której działa telefon zaufania dla dzieci i młodzieży 116 111 oraz poradnia Dziecko w sieci. Marto, wiem, że zgłaszają się do Was osoby, które dotknęła cyberprzemoc i zastanawiam się, jakie emocje towarzyszą tym osobom.
Cyberprzemoc powoduje wiele negatywnych emocji, dużo poczucia krzywdy, strachu, bezradności, też takiego poczucia osamotnienia w tym, co się wydarza. I rzeczywiście z takimi emocjami zgłaszają się do nas młodzi ludzie i widzimy, że ten problem cyberprzemocy jest naprawdę dotkliwym problemem, który wymaga pomocy osób dorosłych w wielu przypadkach.
Wcześniej Ania mówiła nam, że cyberprzemoc może przybierać różne formy, może też dotykać różne osoby. Co mogą zrobić osoby, które nie radzą sobie z uczuciami z wywołanymi tą cyberprzemocą?
Ważne jest, żeby nie pozostawały z tym same. Jeżeli mają jakąś zaufaną osobę w otoczeniu, z którą mogą o tym porozmawiać, to myślę, że to jest bardzo ważne i dobre rozwiązanie. A jeżeli nie mają takiej osoby, mogą skontaktować się z telefonem zaufania dla dzieci i młodzieży 116 111 i porozmawiać anonimowo z konsultantem. Mogą również skorzystać z pomocy psychologa w poradni Dziecko w sieci po uprzednim umówieniu ich przez rodziców.
A gdyby miała dać jakąś taką jedną radę dla młodych ludzi, dla dzieci, które zmagają się z tą cyberprzemocą, to co byś im powiedziała? Jakieś takie jedno zdanie.
Nie pozostawajcie z tym sami. Jest naprawdę wiele osób, wiele miejsc, które służą Wam pomocą i myślę, że nie musicie tego sami na sobie nosić. Po prostu oddajcie to w ręce innych dorosłych, specjalistów i myślę, że wiele rzeczy naprawdę można w ten sposób rozwiązać i poczuć się lepiej.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Marto.
Dzięki.